Siemanko, tutaj Alvin jedenaście P L jeden, jestem na kolegi koncie, Ognisty Pan. Yy, tutaj jest taki vlog. Yy, tak, bardzo proszę o subskrybowanie, o oglądanie yy, naszych top dziesięć piłkarzy świata. Dzisiaj jeszcze dojdzie top dziesięć yy, najlepszych klubów świata. Yy, tak, oczywiście będzie pierwszy Real, druga Barca, yy, trzeci Bo-, trzecia Borussia i tam czwarta Chelsea i tam i reszta. Yy, dobra. Yy, to tak, ogółem to jest taki vlog. Yy, bo yy, sorry, że nie gadam, ale jak gram, to nie mogę. O kurde, szkola, coś tam. Wikuta się. Jest nasz. Dobra. To idziemy expić ogółem, tam nie ten. Nie będziemy zbierać tych gównianych item. Tylko żebyśmy potem wyszli. <laughs> Ogółem kolega już nie gra na koncie, to tam. Możemy nawet stracić itemy, ale nie jestem taki. Nie będę stracał itemy. Nie zawsze się mylę. To tak, zapraszam. O, buty. To muszę mieć. Mm, to tak, dzisiaj dodamy. Ym, dzisiaj już dodamy yy, dziesięć klubów świata, może jeszcze dziesięć siatkarzy, coś takiego wymyślimy. Kurde, budki, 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 mamy dwie pary budków. Nie wiem, pewnie to i tak wywalę. <clears throat> Yy, to tak, o kurde, ślepy zaułek.
Gdzie to jest? W grobach?
Aha.
W grobach.
Klubach. Ja gadam z kolegą, jak coś z Miłoszem, to żeby ten. Yy, to tak. Um, to jak coś, to będziemy tam ten. Yy, piszcie komentarze, bo może jakąś przeróbkę zrobimy z kolegą, czyli zombie na przykład. Albo coś tak ten naprawdę. Coś takiego się tam zrobi. Kurde, się zacięło. Yy, to piszcie w komentarzach, jakie jeszcze zrobić zdjęcia, z czego. I dzięki wszystkim za oglądanie i powodzenia w oglądaniu filmików. Subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Narka.